Witam wszystkich, Piotr z tej strony, analiza tygodniowa dla funta jena. W zasadzie muszę wam powiedzieć, że przygotowuję czasami dwukrotnie, nawet trzykrotnie te analizy. Też później to oglądam wideo, to widzę, że głos pozostaje w tyle za tym, co pokazuję na wykresie. Tak? Więc jeżeli będziecie oglądać te wideo i będzie wam to przeszkadzało bardzo, to w te, do tego stopnia, że nie będziecie w stanie prześledzić tego wykresu, tak? Czy tego, tej analizy, nie będziecie rozumieli, co ja pokazuję, to proszę o jakieś komentarze, jakieś informacje do mnie. Tak? Wtedy będę się starał po prostu zminimalizować maksymalnie tą, tą różnicę. Tak? No niemniej jednak jest tak, że wideo jest nagrywane, głos jest nagrywany z opóźnieniem, opóźnia się w stosunku do tego, co pokazuję na wykresie. Postaram się to, że tak powiem, zwracam na to uwagę i kosztuje mnie to podwójny czas, nawet czasami trzeci raz muszę nagrać to wideo. <clears throat> Postaram się, teraz już drugi raz nagrywam, nagrywam to wideo, tak? No ale może się teraz uda za tym razem. A czerwona świeca na, na wykresie, na wykresie tygodniowym, mocna czerwona świeca, która, która w zasadzie przebiła tą linię wsparcia, którą miałem tutaj narysowaną. Tak. Zobaczcie sobie. Czasami, czasami tego nie widać od razu na wykresie, więc dobrze sobie zrobić, kliknąć w zbliżenie i na zbliżeniu widzisz, że rynek przełamał, przełamał tą linię. Tak. To jest taki sposób, jak sobie to można dla pewności ustalić. Tak, to jest ta, jest ta rzecz, a można też zrobić coś takiego, że taką linię wsparcia zaznaczyć i na różnych interwałach czasowych ją pokazać. I w tym momencie wracasz do tego interwału czasowego, na przykład do czterogodzinnego. To jest też ta linia czternastotygodniowego i widać, że rynek zamknął się poniżej tej linii. Tak, zamknął się poniżej tej linii. Na co bym zwrócił uwagę, to jest fakt, że na miesięcznym wykresie, na miesięcznym wykresie mieliśmy wcześniejszą świecę październikową, która przebiła Bollinger Middle Band i w tym momencie dochodzimy do tego obszaru Bollinger Middle Band. Tak, jesteśmy w tym obszarze Bollinger Middle Band i rynek na takie sytuacje lubi ponownie zareagować, tak? Czyli, czyli zawrócić tutaj, tak? A gdyż, gdyż ta świeca miesięczna, czyli cały miesięczny, a wszystkie transakcje zostały zawarte miesięcznie, tak, przebija tutaj Bollinger Middle Band. Jest to dla mnie mocny sygnał, tak? Oczywiście tego nigdy nie wiemy, co nastąpi, tak? No, w przyszłości nie, nie znamy, tak? Ale jest tendencja, czy często się zdarza tak, że rynek ponownie zawraca tutaj. <clears throat> Na czterogodzinnym, na czterogodzinnym miałem też tutaj, ktoś to już to zauważył, to miałem tutaj Fibo sto i przełamanie tego Fibo sto. W zasadzie to było takie, takie przełamanie, gdzie, gdzie rynek już tutaj, a nie, tu jeszcze nie, ale w tym momencie otworzył te pozycje krótkie, tak, i potem wrócił mocno w górę, tak, wrócił mocno w górę i wydawało się, że rynek będzie chciał pójść zgodnie z sytuacją na tygodniowym, czyli będzie dalej chciał pójść w górę. Potem nastąpiło mocne znowu zejście w dół. Tak. Więc taka troszeczkę dosyć um, trud-, trudniejsze zagranie, tak, nie takie łatwe od razu, tak, gdyż no, okej, tu były stop lossy, więc te stop lossy, te stop lossy nie zostały wybite, ale niemniej jednak traderzy wykorzystali to i zagrali, zagrali potem dalej w dół. Rynek osiągnął poziom sto sześćdziesiąt jeden i osiem. sto sześćdziesiąt jeden i osiem i w tym momencie jest w połowie drogi między sto sześćdziesiąt jeden i osiem i dwieście sześćdziesiąt jeden i osiem. Tak. M A C D ma kolejny dołek, czyli, e, czyli to jest taka dosyć mocna sytuacja, e, spadkowa. Tak. Ta świeca tutaj mamy na, e, formację na świecy, na świecach japońskich. Mocna czerwona świeca wychodząca za, w zasadzie poza Bollinger Middle Band i następna świeca jest m-, czerwona, e, zie-, zielona świeca wchodząca z powrotem, tak? Czyli to jest taka mo-, bardziej formacja objęcia, tak? Nawet przejście powyżej połowy tej świecy czerwonej, tak? Więc to jest to jakiś pozytywny sygnał, tak? Niemniej jednak, um, chciałbym zobaczyć kolejne, kolejne sygnały, które by mówi-, mówiły i wpisywały się w scenariusz na, na miesięcznym wykresie. Ok, dzięki, pozdrawiam.